Miesiąc do Mistrzostw Świata. Jakie są plany tutaj na najbliższe dni? Kadry nie ma całej, bo grają jeszcze zawodnicy playoffy, ale na, na te pierwsze dni, to jakie są plany, żeby przygotować tych zawodników, którzy są już powołani? Tutaj chodzi o tych zawodników, którzy odpadli w tych rywalizacjach play-offowych Niektórzy zawodnicy trenowali z nami już w Jastrzębie, choć konkretnie Malenka już trzeci tygodnia z nami pracuje. W tym tygodniu dołączył do nas Paweł Zygmunt. závodníci zo Sanoka. V podstate hlavne to prvé zgrupovanie je zrobené pre závodníkov, ktorí odpadli. Takže mešom s času nehrali, tylko trénovali. Tak na tú otvu nemáme závodníkov, ktorí hrajú v finále. Będziemy mieć zawodników, którzy opadną rywalizację rywalizacji jest miasta, żeby sprawdzić tych zawodników, a głównie dostać ich do, do tempa meczowego. To jest najważniejsze w tym No właśnie, tutaj jest jeszcze rywalizacja o bronz, która może się też szybko skończyć e, już dzisiaj. Czy to będzie takie trudne dla trenera, żeby przygotować tych wszystkich zawodników przez, przez ten miesiąc, którzy nie będą w takim rytmie meczowym? Ja na pewno jest to, je to nie jest to, je to nie problem, jest to dużo pracy. Musimy tę drużynę jakoś rozliczyć, tych konkretnych zawodników, którzy mają, ja nie wiem, 16, na razie dzisiaj 16 meczów, gadamy o Katowicach, Budeme, budeme, inak pracovať s ľudí, ktorí mešanc negrali mečom. Takže to všetko bereme pod úvahu a budeme sa starať, aby boli optimálne prekotovaní tí závodníci. Takže ešte raz, to prvé zgrupovanie hlavne pre tých závodníkov, ktorí šipšie odpadli, nehrali mešanc meč, tylko trénovali, takže bereme pod úvahu tú správu. Mám problém na že s skladbou tej družiny nemáme obrancov, respektíve máme dužo mladých chlopakov, ktorí majú minimálne Takie starty w pierwszej drużynie z Wielki chyba plus, że mamy mocnych rywali, jeśli chodzi o mecze towarzyskie. Tutaj może to zniwelować właśnie to, że, że nie grają, ale, ale będą te spotkania z Łotwą, Słowenią i, i Węgrami. Tak, cały czas gadamy o tym, że marzymy postąpić do, do elity, a tutaj już jest ten poziom tych przeciwników, respektive to są przeciwnicy, którzy grają w tej elite. Także tutaj czy my, sztab szkoleniowy, czy zawodnicy, i sami będziemy wiedzieć, ile nam brakuje, czy nam brakuje, czy trzeba zrobić, w jakim kierunku i gdzie, gdzie mamy jakieś problemy, gdzie mamy najwyższe problemy, to mogli popracować. Jeśli chodzi o zawodników, czy trener ma już jakieś sygnały, że ktoś może e, niestety nie pojechać z tych, z tych liderów, bo no. wiemy, że w tamtym roku były e, te przypadki, że jednak w ostatniej chwili zawodnik z różnych problemów czy zdrowotnych czy, czy, czy prywatnych musiał zrezygnować z gry w turnieju. No, na razie mamy problem z Patryką Rągą, ten zgłaszał przy tej to nominacji, gdyśmy nominowali, że ma problemy z koledą. Najprv pýtal kilka dní voľno, ale dokázali sme sa s lekážom, že musí za mňa zrobiť vizitu, potrebujeme vedieť konkrétne v jakom stave to jeho koleno aby sme mohli podiať decíziu s tréningovým procesom i so samotnou nomináciou. A naražne máme vedomosť, že kapica sa kontuzíval na tréningu a nejaký štúži problémov, takže tiež čaká na vizitu, čaká na nejaké väčšie badanie, aby bol v stane abyśmy zaboić w stanie zająć jakieś zase konkretne decyzje, yy, za miesiąc mistrzostwa, czy już trener pomału rozpracowuje rywalów, w jakich składach zagrają, kto może być tym najsilniejszym rywalem, z kim tutaj jak się możemy nastawiać na, na Nie, przeciwnika? Na dobrą razie staramy się sami sobie, aby zabolił dobre przygotowanie po ten turnieju, po te mistrzostwa. Ale, mamy, mamy dużo sprawa, dużo. Spraw, dużo, dużo práce sa sami zo sebou s tým skladom, nominácia toho, tých e, závodníkov nad, pod to prvé zgrupovanie. Observujeme našich závodníkov, s ktorými líčime, či sú to finále, či sú to závodníci utratení miesto, závodníci za hranicou, za či ide o Aru na hovo, ide o ešte drojňu, ktorý hrá DL2 včera, Alansovo, Šumno, Mečuro, do tak Także to są wszystko nasze, nasze zadania, nad którymi teraz pracujemy. A tym rywalom będziemy mać dosyć czasu na to, abyśmy, abyśmy zaprzygotowali ten rywal, który nas będzie czekać na mistrzostwach. Dwie drużyny awansują do elity. Czy po cichu gdzieś, na pewno każdy marzy o tym, żeby, tak. żeby po ponad 20 latach e, awansować. E, czy to taka może być też presja, czy jednak spokojnie do tego podchodzicie? Co tak, się tam mecz po meczu, co się wydarzy? Ja myślę, że... závodníkami, s ktorými gadáme, nemá závodníka, ktorý by o tom nemá s tým my to máme, ale tak, jak Ziki povedal, a respektíve, jak máme zadanie, tak v prvom rade učívať sa ísť od meču k meču a ten meč je, veľmi bardzo čekaný, lebo týlko, nie týlko dve, ale dve družiny avancu, ale jedna spada, takže tam je šesť družín, ktoré tri majú stále učokrát, takže a dve hlasu, jedné odpada a ostatné družiny môžeme mať veľmi blízko. Či u sportu, spadnutiu a Lugamansk, takže ja očekujem veľmi čekavý turnaj emocionúci a myslím, že bude veľká do ostatného Ďakujem.